Silver Monkey X Snowy ARGB 240 to nowość na rynku chłodzeń all-in-one do naszych PC-ów. Jaką wydajność gwarantuje i jakie ciekawe rozwiązania zastosował tutaj producent? Konstrukcja niniejszego chłodzenia all-in-one jest dosyć przewidywalna na tle konkurencji. Chłodnica posiada wymiary 274 na 120 na 27 mm i została w pełni wykonana z aluminium. Nie doświadczymy jakichkolwiek zabezpieczeń przed wyciekiem, a także nie ma dedykowanego otworu na wymianę czy też uzupełnienie znajdującego się wewnątrz płynu. W zasadzie nic dziwnego, bo w podobnym budżecie cenowym na próżno szukać takiej funkcjonalności, szczególnie tej drugiej. Poza tym chłodnica została wykonana jak najbardziej dobrze, jeśli mowa o jakości. Zastosowane wężyki i długości ich 40 cm pozwolą na zamontowanie chłodzenia na górze oraz na przodzie obudowy. Są także w oplocie i bez problemu ułożymy je w obudowie. Kolorystyka jest w pełni czarna z wyłączeniem białego napisu na chłodnicy Silver Monkey X. Blokopompka posiada podświetlenie ARGB w postaci loga Silver Monkey. Całym podświetleniem zarządzamy za pomocą dołączonego do chłodzenia kontrolera, który finalnie będzie znajdował się po naszej roboczej stronie. Podstawa blokopompki została wykonana z miedzi. Dołączono również dwie sztuki wentylatorów, które posiadają także podświetlenie RGB. Kręcą się z prędkością od 500 do maksymalnie 1500 obrotów na minutę. Ich średnica wynosi 120 mm. Montaż przebiegł bezproblemowo, a chłodzenie zostało przetestowane na platformie testowej, którą aktualnie macie przed oczami. Wyniki zostały porównane z innymi chłodzeniami all-in-one. W przypadku chłodzenia Corsair pompka została ustawiona na zbalansowaną przy wentylatorach ustawionych na połowę swoich możliwości, a także na ekstremalną, jeśli mowa o wentylatorach działających na 100%. Pomiar głośności został wykonany sonometrem Voltcraft SL100, a głośność otoczenia wynosiła 35 dB. W przypadku ustawienia wentylatorów na połowę swoich możliwości chłodzenie przegrywa z konkurencją od Deepcoola o 5 stopni Celsjusza, za to oba chłodzenia znacząco przegrywają z układem od Corsair. Lecz w tym przypadku należy wziąć pod uwagę ogromną przewagę zwycięskiego AIO. Jest ono chłodzeniem 360 mm, a co za tym idzie, mamy do dyspozycji znacznie większą chłodnicę i dodatkowy trzeci wentylator. Takiego wyniku raczej każdy powinien się spodziewać. Natomiast po ustawieniu wentylatorów na pełne możliwości otrzymujemy ciekawe rezultaty, bo pomimo największych temperatur chłodzenie jest zdecydowanie najcichsze. W tym miejscu również warto dodać, że pokusiłem się o sprawdzenie z zastosowaniem innej pasy termoprzewodzącej, a nie tej dołączonej do zestawu. I w przypadku zastosowania produktu od Be Quiet, a dokładniej DC1, temperatury spadły o dodatkowe 2 stopnie.
Warto również tutaj zwrócić uwagę na to, jakim kosztem konkurencja wyszarpuje dodatkowe 5 stopni. Mam tutaj na myśli chłodzenie firmy Deepcool. Generuje ono prawie 6 dB większy hałas, który podczas normalnej pracy przy komputerze jest po prostu nie do zniesienia. Jest ono zdecydowanie słyszalne podczas rozgrywki nawet przez słuchawki. Chłodzenie jest co najmniej ciekawe, bo na pierwszy rzut oka wykresy mogą nie wyglądać przekonywująco, ale warto podkreślić, jakim kosztem dodatkowe 5 stopni zostało uzyskane u konkurencji, bo w przypadku tego modelu trzeba przyznać, że kultura pracy jest naprawdę bardzo dobra. Wygrywa ono w tym aspekcie nawet z chłodzeniem Corsair o plus minus 2 dB. Odniosłem także wrażenie, że to wentylatory ograniczają możliwości tego produktu. Niesamowicie jestem ciekaw, jak bardzo poprawiłoby swoje rezultaty przy zastosowaniu innych, np. Fluctusów od SPC. Wiele zależy także od ceny, bo ta nominalna wynosi 419 zł w sklepie x-kom, która moim zdaniem jest zdecydowanie nieadekwatna, ale bardzo często to AIO znajduje się w promocji w cenie poniżej 300 zł, co zaczyna być dosyć ciekawą alternatywą, szczególnie w tańszych zestawach komputerowych.